Słuchajcie, Facebook znowu coś odwalił. Jest afera i to jest naprawdę poważny problem. Problem wydaje mi się nawet poważniejszy niż to, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli o zmianie prywatności, polityki prywatności w aplikacji WhatsApp. Dokładnie tak. Facebook, słuchajcie, jakiś czas temu pozwolił na wykradnięcie ze swojego serwisu 533 miliony unikalnych numerów telefonów. I w tym jeden z tych numerów może być waszym numerem telefonu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, o co w tym wszystkim chodzi i dlaczego nikt o tym nie mówi, bo wszyscy mówili o polityce prywatności WhatsAppa, ale nikt nie mówi o wycieku danych z Facebooka. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. To już kolejny odcinek na kanale Technostrefa, w którym poruszamy tematy prywatności i bezpieczeństwa w internecie. Na początku mówiliśmy Wam o zmianie polityki prywatności w aplikacji WhatsApp, potem także wtajemniczyliśmy Was w różne dziwne zapisy i kontrowersyjne zapisy w politykach prywatności różnych innych aplikacji, nie tylko WhatsAppa, a także serwisów internetowych. Dzisiaj natomiast poruszamy sprawę chyba 100 razy bardziej istotną, bo taką, która mogła dotknąć każdego z nas. Jest to mianowicie wyciek, ogromny wyciek danych z Facebooka. Ale żeby nie przegapić żadnego nowego filmu, żadnej nowej informacji, która może być dla Was istotna, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, aby właśnie wszystkie powiadomienia o nadchodzących materiałach do Was dochodziły. No i oczywiście, jeżeli chcecie się przyczynić do tego, żeby ten materiał rozszedł się i żeby zobaczyło go jak najwięcej ludzi, koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. A tymczasem przechodzimy już do tematu. I aby dowiedzieć się, o co chodzi, musimy cofnąć się w czasie. Musimy cofnąć się do przełomu roku 2019 i 2020, kiedy to świat wyglądał jeszcze w miarę normalnie. Co się wtedy wydarzyło? Mianowicie wtedy z Facebooka, wykorzystując lukę, wykradziono 533 miliony unikalnych numerów telefonów przypisanych do każdego unikalnego konta facebookowego, czyli do każdego z nas tak naprawdę. No i oczywiście ta luka, ta dziura, ten błąd został bardzo szybko załatany przez Facebooka, no i nie było o tym głośno. Ani wtedy nie było, ten rok temu, ani teraz nie jest o tym głośno, co jest bardzo dziwne. Już nam wskazuje tutaj, że coś jest z tą sprawą nie tak. Nie było o tym głośno do początku tego roku, bo na Twitterze jeden z użytkowników poinformował, że słuchajcie, i tutaj plot twist, bo to jest coś, o czym opowiadaliśmy ostatnio. Na Telegramie, w aplikacji Telegram można otworzyć konwersację z botem, który sprzedaje numery telefonów.
I to nie byle jakie numery telefonów, numery telefonów wykradzione z Facebooka rok wcześniej. Czy Wam też nie wydaje się to podejrzane? Całość mianowicie stała się dokładnie po tym, kiedy z WhatsAppa i z Messengera miliony użytkowników wyemigrowało do aplikacji Telegram. Wszystkie te wydarzenia wydają się być powiązane. No dobra, ale cała sprawa mogła być zbagatelizowana. Wydaje się naprawdę niepozorna. Ktoś wykradł numer telefonu, no dobra, no najwyżej będą mi dzwonić jakieś usługi marketingowe. Ale pamiętajcie, że taki numer telefonu może być nielegalnie wykorzystany do różnych celów. No i tutaj wchodzi też w grę ustawa antyterrorystyczna wprowadzona kilka lat temu w naszym kraju, bardzo kontrowersyjna, która naprawdę za całkiem niewinne czynności może Was pociągnąć do bardzo poważnej odpowiedzialności. Ale oczywiście nic by nie było w tym dziwnego, no bo przecież to tylko numery telefonów. Ale zaraz Wam pokażę, że nie do końca tylko numery telefonów. Ale osoba, która wykradła te numery telefonu, postanowiła zrobić na tym interes. Jakie są ceny? O tym zaraz Wam powiem. Łącznie wykradziono 533 miliony unikalnych numerów telefonów, z czego polskich użytkowników w tej całej bazie może być nawet 2,7 miliona, więc może to być tak naprawdę każdy z Was, albo nawet ja, który w takiej bazie się znalazł. I co więcej, ten wyciek jest dużo bardziej niebezpieczny niż inne wycieki danych, które zdarzały się już oczywiście całkiem często w historii, bo te wycieki zazwyczaj odbywały się w taki sposób, że wykradziono zaszyfrowane dane. Tym razem nie. Tym razem dosłownie można było wyciągnąć po prostu numer telefonu, nie zaszyfrowany w żaden sposób. Po prostu ciąg znaków. I ten ciąg znaków został zapisany w bazie danych. W takim prostym dokumencie tekstowym, gdzie faktycznie mamy 533 miliony rekordów unikalnych numerów telefonów. No i moglibyście sobie pomyśleć, tak jak wcześniej mówiłem, że to wcale nie jest niebezpieczne, bo to jest tylko numer telefonu, ale nie. Dlaczego? Dlatego, że działa to w dwie strony. Otwierając konwersację z tym botem na Telegramie, wysyłamy numer ID konta facebookowego, on zwraca nam numer telefonu. Natomiast działa to także w drugą stronę. Wpisując numer telefonu, możemy dostać numer ID danego konta, a numer ID danego konta można bardzo łatwo połączyć z kontem na Facebooku, a konto na Facebooku można już połączyć ze wszystkim. Nasze dane, nasze zdjęcia, tak naprawdę wszystko, co udostępniamy na Facebooku. Niektórzy swoje dane płatnicze potrafili udostępnić na Facebooku. To, gdzie ich dzieci chodzą do szkoły, to, gdzie jedzą codziennie obiad, to jakim samochodem jeżdżą. No tak naprawdę wszystko. Rozumiecie, o co chodzi? To nie jest tylko numer telefonu. To jest dostęp do całego waszego życia. Osoba, która uzyskała dostęp do tej całej bazy danych, robi biznes, bo oczywiście otwierając tę konwersację z tym botem, dostajemy niepełny numer telefonu. Jeżeli chcemy uzyskać cały numer telefonu do danego konta facebookowego przypisany, musimy zapłacić. Dokładnie tak, $20 za jeden numer telefonu. Ale można zostać klientem hurtowym i zakupić naraz 10 tysięcy numerów telefonów w cenie 5000 dolarów. Dokładnie tak. Ktoś robi biznes I to poważny biznes na waszych danych i na waszej prywatności. Jak bardzo prześmiewcza i dziwna ta cała sytuacja może być, to najbardziej przerażające jest to, że nikt o tym nie mówi. Niemal nikt. Na szczęście kanał Technostrefa nie boi się trudnych tematów i my o tym mówimy i Was informujemy. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie mówi o tym nawet sam Facebook. Nie mogliśmy doczekać się i nadal nie możemy doczekać się żadnego oficjalnego komunikatu od firmy Marka Zuckerberga. A to nie jest sprawa błaha, bo tak jak mówię, wykradziono z ich serwisu 533 miliony unikalnych numerów telefonów, które aktualnie są spieniężane przez nie wiadomo kogo, przez jakąś być może terrorystyczną, być może nielegalną organizację, która w tym momencie zarabia pieniądze na tym, że ktoś niepowołany może dostać dostęp do waszego numeru telefonu, a to wszystko może powiązać z waszym kontem na Facebooku. No i w tym momencie już nie wiadomo tak naprawdę, do czego to wszystko może zostać wykorzystane, a możliwości jest wiele. My śledzimy ten temat na bieżąco, będziemy Was informować także zarówno na naszym kanale YouTube, subskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić informacji, także na naszej stronie technostrefa.com oraz na naszym Instagramie, tam na bieżąco na ten temat informacje umieszczamy. Jest to sprawa bardzo dziwna, bardzo śmierdząca, bardzo niepokojąca i chyba nie tylko mi wydaje się to wszystko bardzo dziwne. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie i czy nie jest dziwne to przede wszystkim, że Facebook nie wydał żadnego oficjalnego komunikatu, Telegram, na którym ta sprzedaż się odbywa, również ta aplikacja nie wydała żadnego oficjalnego komunikatu. Nie mamy żadnych informacji od jakichś organizacji, które tego typu tematami się zajmują. No i przede wszystkim bardzo mało mediów na ten temat cokolwiek mówi, pisze, nagrywa. Dziwna sytuacja. Dziwne jest także to, że to wszystko zdarzyło się zaraz po tej aferze związanej z WhatsAppem i ze zmianą polityki prywatności, która doprowadziła do przeniesienia się milionów użytkowników do aplikacji Telegram. To wszystko jest ze sobą w jakiś sposób dziwnie skorelowane w czasie. Oczywiście nie mówię, że jest to powiązane na 100%, bo tego nie wiemy, natomiast jest to po prostu niepokojące i w pewien sposób przerażające. To by było na tyle. Jeżeli ten odcinek ma trafić do jak największej ilości osób, to mam nadzieję, że wspomożecie nas i zostawicie łapki w górę pod tym odcinkiem, a także komentarze poniżej. Oraz oczywiście zapraszam Was do śledzenia naszego kanału po więcej naprawdę wartościowych i istotnych materiałów z Waszej perspektywy, które być może będą Was uświadamiać co do tego, co aktualnie w internecie się dzieje i dzieje się tak naprawdę z Waszym życiem, bo jest ono po prostu powiązane z Waszym smartfonem, którego właśnie trzymacie w kieszeni, albo na biurku, albo na stole, albo w torebce. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa!